Ej, widać po mnie? Kurwa, stary, czekaj. Dobra. Teraz mogę jaskółkę zrobić, nie? Bo mam miejsce w pokoju. Patrzcie. Bezbłędnie, nie?
I brać chcę miłość i nie mogę brać. I chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i nie chcę cię.
Sobie w życiu radę da. Jesteś miła, chociaż żon.
Woo!
Ona mu zrobiła loda.
A,
Tak nie było. Było, było mi to było. Ja
Tam jak tam, a wiesz jak jest, kolego, nie? O kurwa! Jak kurwa łańcuchów, nie widziałeś tego? Zrób shota. O! Ja pierdolę!
Ej Mork jest yfl się rozpadlo to nic nie mow.
Bo nie mogę tego zrobić, bo jak się wpierdolę w ten, to będzie koniec. Ale że się zademonstruję w delikatny sposób kontrolowane warunki, że się rozpędzam. Że się rozpędzam, kurwa w nie i tak kurwa wyskakuję w górę, tylko muszę oprzeć się na fotelu, że robię tak i tak. O kurwa. Wiecie o co chodzi? Aha. Widzowie, jak ta butelka wyląduje na parapecie, to rzucacie 20 subgiftów. Dobra, dzięki bardzo. Kto giftuje w takim...
I walisz skana w tego smoka. Nie mają prawa przejść. Ale najlepsze co jest później, to wchodzisz w tego smoka. Kurwy! Bierzesz pistolet i wchodzisz, kurwa! Za majora!
Przejęte C, teraz D! Lewus, ten jest pojeb.
Uważaj na jakiegoś aroła tu zaraz, losowego.
On jest kurwa 1-5, ja pierdolę i ty w to grasz. Tyle czasu. Oczywiście administration, Twitch administration, it's a, you know, kurwa, stand-up, tak? Ja sobie żartuję, to są moi wszyscy ziomale, ja ich wszystkich obserwuję na Twitterze. Tak naprawdę to my się wszyscy znamy. Kurwa! Ja pierdolę, widzicie, tarcza mi się załadowała, ja bym ją zabił, ja bym ją zabił! Tak, z tym od 18 lat, bo zaraz wszystkie te kaczuszki będą rozpierdolone, rozumiesz? Flaki będą ściekać po drzewach, kurwa. A kucyki będą rozjebane na pół, bo to jest hardkorowy stream dla pierdolonych, kurwa, hardkorowych gości, brodatych, kurwa, drwali po 40 lat, kurwa, co mają. Więc jak masz mniej niż 40 lat, to wypierdalaj stąd, jebany leszczu, kurwa. Bo zaraz będę palił cygara, kurwa, i grał w pokera. Jebana szmato. Kurwa, ECPU Polska zamknął mnie, kurwa, za podkręcanie widowni do tego, żeby fotografowali swoje nagie matule. Ja pierdolę. Jak ja bym się w ogóle wytłumaczył na tym procesie? Czyli pan jest Paris Platynow. Od 25 roku życia publikuje pan materiały, cytuję: wyrucham ci matkę, wyliżę twojej matce dupę, zrucham ci starą i starego. To pan? No, wiem jak to brzmi, ale to tylko żarty. <laughs> A potem nakłanianie małoletnich do wysyłania zdjęć własnej matki, tak? No, proszę pana, mamy dowody, mocna linia dowodowa, nie jest pan w stanie się wybronić i siedzisz, kurwa. Dlatego, no nie róbcie mi tego. Kurwa mać, nie róbcie mi tego. Ja też mam dziecko, też chcę ten świat uczynić lepszym. To tylko kurwa żart. Zawsze o tym marzyłem, zajebać Evronowi na streamie! Ty kurwo! Ała, ała, ała! Kurwa, sorry! Musi być śwież, żeby cię nie połapali. Ale kurwa... Bierzemy ich! Kurwa, wszyscy na ziemię i kurwa mać! Chyba odjebałem. Kurwa mać, za bardzo, przepraszam, kurwa. Kurwa. Przepraszam, weź go. Bo z latarki nie wiedziałem, że tak mocno jest. Kurwa, Frankfurt nawalił. Frankfurt nawalił.
Z takim multim to ja się nie dziwię, że wszyscy spierdolili z YFL.
Shots fired. Poszli sobie pić wódkę zamiast z nim grać, rozumiesz?
No ta.
Zapijałem smutki, że ich wyjebał, no.
Albo świętują. Nie wiadomo, jakie jest podejście.
Prawda jest taka, że to przez Kasik się rozpadł YFL. Dokładnie. Ja pociągam za sznurki i to ja tym wszystkim steruję. Cały Twitch to moje marionetki.
Wiecie, że istnieje kusownictwo rybne?
Tak? Na czacie pojawiło się, ej, wiesz, że Kasik cię obraża na streamie?
Ja pierdolę.
No, oni są szybcy.
Nie, tam kurwy przecież siedzą. Tam są konfiturki jakieś same.
Mówisz, że są szybcy?
Szybcy są.
Niektórzy na Twitterze dalej mówią, że między bungee a YFL wszystko jest okej, więc nie wiem, czy są tacy szybcy.
<laughs> Że robili imprezkę po tych nagrywkach.
Siema Kasia, jaki wynik był?
Robili imprezkę. I ja stwierdziłam, że wrócę do domu, bo przecież nie wystawię Multiego, turniej jest. Taki chuj. Mogłam sobie zostać i palować w ambasadzie Goats, a nie dostawać wpierdol od Innocenta. No. Izak to jednak miał ciutkę, kurwa, co do tego turnieju. On przewidział. Czekamy teraz, kiedy się pojawi klip na czacie. Odliczajmy. Kosę mamy z Multim. Nie idę na wywiady. Nie gadam z nim. Odcinam się od tego. My friendship with YFL ended. Now bungee is my best friend. Ta. 3, 4.
Nie wiem, kurwa, czy ty liczysz, czy wegetujesz już.
Możemy w to nie grać, Remek.
Klikaj czwórkę.
Remo, jak masz tak do mnie mówić, to nie będziemy w to grać już.
Dawaj tą czwórę i gramy.
Chcesz? To, że ci...
A chcesz to nie graj, sam se pogram.
To zagraj sam. Nie, Michał. On jest taki po prostu wkurwiony i zjebany czasami, więc zdarza się, no.
Ty liczysz.
Nie mogę... O, wciągam cię.
A! Ja!
Wciągam cię, mam cię, mam cię, mam cię.
Aj.
Jest u góry już, za tobą, Łukasz.
Kurnik, kurnik!
Pierdolę.
Ja pierdolę. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, maju, maj.
Na jakiś nowy kontrowersyjny temat, na przykład aborcja, żeby nudno nie było.
Może nie? Z jednego prostego powodu? Nie uważam, żebym potrzebowała dyskutować z mężczyznami na temat aborcji. Nie bardzo was dotyczy ten temat i nie bardzo to zrozumiecie, więc jakby... No sorry, ale jakby... Jeżeli któryś z was ma macicę i rodzi dzieci, zapraszam do dyskusji. Jeżeli nie, to kurwa trochę was ten temat nie dotyczy.
Puszczam. Cię kurwa do kurwy jebanej!
Dzięki za stówę.
Trepanację czaszki se kurwa robię wiertarką zaraz.
Dzięki za stówę na kropeczkę. 3, 4.
Dobra, musimy pod Amogusa pójść. Kurwa! Co jest? Co to? Ja, Turcja, Japonia. Witam. Ale ma bambosze. Nie no. No dobra, no nie możemy wybrzydzać, tak?
Proszę bardzo, widzowie, z tej strony DJ Pierdolnięty. To jest nasz aktor, to jest nasz przechodzień, Łukasz Zapałka. Tam będzie oczywiście aktor kolejny, Wiktor Wronka.
Panowie, panowie, uczciwa walka bez sprzętu!
Zobaczymy, czy ludzie reagują na znieczulicę. Zobaczymy, zobaczymy, będzie soluwa.
Dawaj.
Ale co my mieliśmy robić?
Soluwa!
Wow.
Ej, kurwo! Jebana kurwa!
Ludzie reagują!
Ludzie reagują, czyli to prawda, to prawda!
Eksperyment się udał.
Udany eksperyment.
Jedziemy!
Ej, kurwo jebana!
Dawaj go, ziomek, dawaj! Jak masz na imię?
Kurwa!
Dawaj go, lej go!
Idziemy na piłko!
Dawaj.
Ej! Debile!
To tylko Wronek, spokojnie.
Aggressive dog, very aggressive dog. Hello. O kurwa. Nice. Fucking noise, mate. Ej.
Kurwa nie wiem, bo chodzi o to.
Kurwo, rozkurwię cię zaraz.
No nie szczypie, kurwa.
Ile?
Nie szczypie.
Dzisiaj będzie soluwa, ktoś będzie napierdalał.
Nie rób.
Patryk, proszę cię, nie mogę ci powiedzieć.
Proszę powiedz, ile dolarów?
Ej, zamknijcie się, zamknijcie, macie się zamknąć.
Ale jajca, wiecie.
Ja pierdolę! Ja już do bycia!
Ej, śmieciu! No weź, no!
Dobra, nie wiążcie mnie w to kurwy!
Ty no klasa, ładowarka, wszystko jest.
Nie cały dziadka, debilu!
Ale to będzie pojebany szok, kurwa.
Ja pierdolę, jak to wyglądało!
Żartuję.
Cza, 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 cza.
I teraz to kurwo małoletnia zbierasz, to po pierwsze. Bierzesz wiadro, ty go jeszcze nie bijesz, a ty bierzesz to wiadro i zbierasz lód. Zbierasz ten lód.
Ale to była sama woda.
Ale dobrze, ty jeszcze mu nic nie robisz, a ty ale wiadro i zbierz ten lód.
Ty mu jeszcze nic nie robisz.
I daj mu to zebrać i go tu jeszcze nie męcz, bo to ma być zebrane.
Ty na końcu z kamerą.
Dobra.
Kurwa.
Się rozjebał. Ej, ale teraz gazu daje. Nie daj.
No moja nie jedzie, kurwa.
Ale ci kopa sprzedał.
Wronek, wyjeb się dla kontentu!
Drogą rowerową można, nie?
Możesz wszędzie, kurwa! Bandura, bandura!
Powiem, że ja się nie czuję zbyt pewnie, nie?
Miau, wyprzedzanie, kurwo.
Twoją pęgę. Kurwa.
Ej, bo wjadę w DPD!
Ale gang.
Kolego!
Ale mnie ograł dziwkę.
Co się stało? Co zawiodło?
Ona cię rozjebie, zobaczysz. Bo widać, że ona gra.
Dawaj truje, dawaj truje.
Fejkuj! O! O! Nie! Mówiłem, że ona gra w kosza.
Trzech do trzech!
Kurwa, co ty? Kurde. Ale jest szansa, że kolor ma chyba fajny po drugiej stronie, nie? Czy nie? Nie? Niebieska cała. A chuj. Ale gówno, <laughs> jasny gwint. Kurde, tak pod kątem niebieski ten nie najgorzej wygląda. Co ty robisz? Ja pierdolę.
Nice. I'm blind.
Oj, podjebał mi brońkę. O.
Could be three.
Troje załatwionych.
Został jeden wróg.
Ała, się zajebałem kolano, daj spokój. No tak fajny klimat gry budowany, wszystko ten, ich najtańszy, najgówniany, najbardziej gówniany jumpscare. Przestery, krzyk, w coś przebiega. I chuj.
Budzisz się w ciemnym pomieszczeniu pachnącym fekaliami. Podświadomie wiesz, że grozi ci niebezpieczeństwo. W zakątku podgniłej piwnicy widzisz ciało. To prawdopodobnie był twój cień, a wychodzi spowita mrokiem postać, wręcza ci rewolwer i mówi:
Piwo Henken.
Dobra, już tak nie pierdol, nie idziesz, bo uważasz, że Demons to za mały streamer i tobie trzeba zapłacić, żebyś zrobił z kimś irla. Jesteś zbyt leniwą kurwą i nie chce ci się robić dobrego contentu dla widzów. Taka prawda, już kiedyś chodziłeś tak pić.
Jak tak uważasz, to chyba się nie ma co kłócić.
To ciekawe, że Evron faktycznie mając tę pozycję wyżej nad Izakiem, nie zdecydował się skoczyć mu na głowę i wybić się z niego raz jeszcze w historii, ale tylko i wyłącznie z USPK pokonał przy tym wszystkim Pusie. Fusie, przepraszam. <laughs> Wybaczcie, ale po prostu całą noc oglądałem filmy i, że tak powiem, jeszcze jestem w innym vibe'ie. Zerknijmy dalej na to, co się dzieje.
I nie, miniuwa, double kill, tu jakieś kurwa zgarbienie, co, załamanie. O. Co robi ten
Szanowni Państwo.
Zawodnik? Nie mam pojęcia i został tylko kury.
Próbował może pomóc koledze wstać. Ci sobie drużyna atakująca. W tym momencie podchodzą pod bombsite B. Pago już gdzieś na wykroku złapał Janinę. O, proszę, i Przemka Pro, i Kurego, i kolejnego!
O mój Boże!
Pokój wytrzeźwień jeszcze złapał DG! Jak oni mają to kurwa wygrać? Jak Mateusz w takiej formie?
Nie, ale kupiłem leki i jutro zaczną działać, także na półfinał będziemy gotowi.
Uczulenie, na co masz uczulenie? Na celność? Oczywiście. Dało. No dobrze, no dobrze. Zobaczmy następnego shota, co my tu mamy. Jakiś XDDD. O czym jest tutaj mowa?
To kurwa jest?
Ale info kurwa!
Aparty, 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 aparty.
Wchodzą kurwa mostem! Mostem! Dwóch mostem wchodzi!
Jakim mostem?
No mostem kurwa na te respie! Kurwa weszli schodkami!
Jadą, apsy jadą, apsy jadą, apsy jadą, kurwa, apsy młody za tobą!
Kurwa no!
Oj.
No idioto, tapuj!
Kurwa! Czekaj, czekaj, czekaj! Cicho, cicho.
Nie no kurwa, trzech zabiłem i przegraliśmy rundę, wy kurwa szmat!
No świetnie, no to ja będę jarał, bo akurat jestem palaczem, tylko poczekaj, znajdę gdzieś tutaj na tym biurku, może tu z twojej strony bardziej.
Dobrze, mogę ci podać pod biurkiem.
Spokojnie, dobra, znajdę to jeszcze później. <laughs> Znajdę to jeszcze później.
Dobrze, no, dobrze.
Czemu nie trzymacie rąk na stole?
Czemu nie trzymamy rąk na stole? Bo ogólnie, moi drodzy, ten stół jest bardzo daleko od nas i nie dosięgamy do niego, ale jest takiej perspektywy generalnie zrobiony, żeby zaoszczędzić troszeczkę na budowaniu właśnie tego studia. Ono jest generalnie z kartonu, nie? <laughs> Ten stół jest jakby z kartonu i nie możemy go dotykać, bo by się zapadł, tak? Dlatego musimy siedzieć troszeczkę, wiecie, jest jakby taka iluzja optyczna. Iluzja optyczna <clears throat> i tak to wygląda aktualnie. Dobrze, może...
BS i auto to po lewej. I lewo chyba w rogu, za skrzynką. Nie, nie.
Robisz to?
Nice!
Nice!
Ogień, kurwa!
Mamy To!
Dobrze.
Jeszcze jedna, lecimy, lecimy.
Ezy.
Puszczam. Niżej. Kurwa, kto tu kurwa w szkle kurwa butlę trzyma?
Mi dojdzie. Ja zostaję tutaj shorta.
Ej, ja mam ammo! Co to? Kurwa mać!
O, B, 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 B.
Mam mleko, nie widzę nic.
Kurwa! Jak można być tyle zabielonym, kurwa? Śmiecie. 5 kurwa granatów. <laughs> Idealnie na czoło.
Noga prawa.
Drzwi.
Wszedł.
Bez paniki, Kasia, spokojnie!
Defuję, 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 jestem skrzynką.
Braj!
Nie, w oknie.
No kurwa! Co to za info, panowie? Do chuja, co kurwa broni?
Zafejkował, tej!
Nie, no broił, zaraz
Chuja bronił, nie bronił.
Kasia, po co fake info dajesz?
Broił przecież, no widziałam.
Ja tylko powtarzałem Remek, co Kasia powiedziała.
No i bardzo dobrze powiedziałeś, bo broił, tylko przerwał.
No właśnie.
Co się stało, miałeś 100K? Kurwa gościu, zapytaj się starej, jak idzie na zakupy, co się stało, w portfelu miała 600 zł, a człowieku wróciła i ma dychę, no. No kurwa wydała, proste. Wydała, żebyś mógł coś zjeść. To ja zrobiłem podobny zamysł, tylko nie jadłem. Dobra Pago, dawaj. Oddaję ci ten taktycyzm.
Dobra, wszyscy kupujemy. Dobra, już kupiliście. Pierdolę, nie prowadzę! Nie wiem, jak ty, Remek, wytrzymałeś.
Serio?
Tylko brakuje ci troszeczkę cierpliwości i oddechu, żebyś tak bardziej zluzował, potraktował to jako dobrą zabawę.
Twój dobra zabawa, mega się bawię.
Ja się bardzo dobrze bawię i baw się ze mną. Będzie fajnie. Prawda?
Nie no, jest git, dawaj gramy.
Fajnie jest?
Mhm, o.
Podoba ci się?
Mega jest.
No to się nie stresuj. Wdech i wydech. Będzie git. Co?
Mhm.
No. Fajny jesteś, wiesz? Ale jak grasz sam ze sobą, to jesteś niefajny. Ej!
No to chotu.
Idę siku. Teraz to by było dobre, nie?
Dobra, muszę być w chuj wysoko, no nad tą... Nie no, prosto. Tak widzisz tą chmurkę?
Bardziej prosto.
Widzisz, jak się kończy chmurka?
No ja muszę to na czucie, to się tak nie zrobi, weź.
Dobra, to dawaj ten. Raz, dwa, teraz.
Łap!
Kurwa! Blokowanie zrobić w robocie jestem. Więc ja sobie tutaj zmienię. Pamiętajcie, że o, pyk, pyk. I włączę, uruchomimy ten. I jazzik w tle.
No. No Remo, no.
Oglądamy coś dzisiaj czy nie? Katarzyna, oglądamy coś dzisiaj czy nie? Dobra, to ja się przekieruję tutaj. Słuchajcie.
No daj buziaka.
Katarzyna, jestem w pracy obecnie. Jestem w robocie, no. Słuchaj, po robocie przedyskutujemy to. Kwestia, czy idziesz spać, bo jak nie, to po tym kończę, a jak nie, to...
Po robocie śpisz na kanapie.
Dobra, to gramy nockę w TFT.
I masz dać kotu jeść.
Ale challenge. Okej, dobra. Słuchajcie, Keydrop z kodem REMSUA. <laughs> Nie chcę w to grać, kurwa.
Dasz radę, chodź. Patrz, jak wysoko jesteśmy.
Dobra, dawaj.
Widzowie, trzymajcie się, nie?
Raz.
Dobranoc.
Obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Tacy terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż.
Dobranoc.